W sytuacjach takich kryzysowych, trudnych zawsze staramy się wyjść naprzeciw, pomagać. Teraz taką akcję zrobiliśmy, że wydajemy witaminki. Będziemy rozwozić również żywność z Banku Żywności dla osób starszych, które są jakby w tej grupie takiej bardziej zagrożonej, jeśli chodzi o tą epidemię. I nasi tu wolontariusze przygotowują paczki, widać na tych reklamówkach, ile tego jest. I rozwozimy, wsiadamy w auta, chłopcy dostają adresy, rozwozimy, zawozimy, robimy te zakupy dla ludzi starszych, też opiekujemy się osobami, które są w kwarantannie. Także mamy takie działania, które są akurat dla nas, na to, co robimy, są jakby adekwatne do tego, co robimy, do czego co chcemy robić i cieszymy się, że możemy pomagać. To jest dla nas przywilej.
Dużo witaminek stoi tutaj z tyłu. Skąd je macie?
No mamy te witaminki, już to współpracujemy z tą firmą od kilkunastu lat z Dzierżoniowa. To jest naprawdę bardzo porządni, fajni ludzie, którzy nam często dają takie rzeczy, my to rozdysponowujemy dalej.
Skąd wiecie, komu potrzebna jest ta pomoc, do kogo pojechać?
No my ściśle współpracujemy z OPS-em z Bielawy, z panią dyrektor, która też jakby mamy takie wspólne spotkania, tam przychodzą informacje, oni później pani do nas przekazują. My mamy adresy, co mamy kupić na przykład i jedziemy do sklepu, kupujemy, zawozimy. Ale też na Facebooku organizujemy różne akcje i stąd też ludzie dają nam wiadomości, gdzie mamy co przywieźć, co potrzeba.
Są tacy, którzy tu przychodzą?
Też oczywiście, jak są akcje takie, że robimy coś na szerszą skalę, ludzie są przyzwyczajeni, że zawsze coś tam u nas dostawali, więc nawet nie czytają do końca, że my przywozimy, to przychodzą tutaj.
Dużo macie wolontariuszy do pomocy?
No w tym momencie jest kilkadziesiąt, około 70 osób, która jest zaangażowanych w to, co robimy, ale też jest fajny taki odzew ludzi z zewnątrz, którzy nie są jakby w naszym kręgu tutaj, w naszej społeczności, ale zadeklarowali się, że chcą pomagać. To też jest fajne, bo się ludzie jednoczą w takich sytuacjach.
No właśnie, nie boją się tego wirusa, chcą wyjść z domu, chcą wyciągnąć rękę do kogoś.
To nie jest tak, że my ignorujemy to, co się dzieje. To oczywiście z pełnym szacunkiem, z pokorą podchodzimy do tego, co się dzieje i stosujemy wszystkie środki ostrożności, bezpieczeństwa na tyle, ile możemy, ale też widzimy ludzi w potrzebie, którzy potrzebują na przykład, żeby mieli zakupy w domu zrobione, prawda, starsze osoby. Więc jeśli my będziemy podchodzić do tego, że też się pozamykamy wszyscy w domach, to ci ludzie po prostu nie umrą z wirusa, tylko z głodu.